Tak więc, tak jak obiecywałem, tutaj pokazuję recap całego tygodnia tradingowego, co i jak robiłem, czego nie robiłem. Tak więc w tym momencie to widzicie. Jest to trochę inna forma niż zwykle, ale nie wydaje mi się, żeby było to coś złego. Nawet uważam to za coś dobrego. Zaczniemy od poniedziałku. Poniedziałek, teraz patrząc, uważam za całkiem, całkiem fajny setup. Można było z tego skorzystać ładnie, ale nie będę się w żaden sposób zamartwiał, bo skończyłem tydzień na plus. Tu mamy konsolidację, godzina 9:30, wystrzał w górę, sprawdzenie niżów z sesji, tak więc liquidity sweep, wyjście do góry ponowne, sprawdzenie każdego fair value gap, potem wyjście do góry i do godziny 14 cena poszła znowu na poziom ostatniego high'a. Mamy wtorek. We wtorek miałem tutaj fajny fair value gap na godzinówce. Tak, mam nadzieję, że mi go ładnie pokaże. Wtorek, wtorek. Tu był fair value gap na godzinówce, na który czekałem, żeby cena wypełniła, ale niestety się nie udało. Tak więc tu mamy ten dzień. Wtorek. Wyjście do góry, wystrzał, bez wiadomości, jak widać. Wystrzał, wyjście w górę, retest. Jest możliwość, że było SMT, ale nie wiem, nie jestem tego pewny. Było? Było. No, to nawet było liquidity sweep, myślałem o tym bardziej, ale było SMT. To nieważne na ten moment. Tak więc we wtorek bez transakcji, tutaj jeszcze na 5 minutówce znalazłem fair value gap po zejściu poniżej tego poziomu respektowanego, ale też nie podjąłem się transakcji, bo było trochę za późno dla mnie. I mamy środę, jedyny dzień transakcyjny w tym tygodniu. I tutaj widać pięknie, pięknie moja transakcja została zrespektowana i została wypełniona. Tu mamy wiadomości o godzinie 8 i wyż dnia, jeżeli się nie mylę, nie mylę się, czyli mamy wyż dnia, wyjście ponad, liquidity sweep, sprawdzenie market structure shift, wejście do fair value gap zaznaczonego tutaj, no i do ostatniego lowa mamy 2,53. No i później, jak widać, cena nie poszła w żadną stronę do końca, tylko trzymała się konsolidacji. Czyli krótko mówiąc, udało mi się złapać dosyć fajny ruch. Czwartek. Dzień, którego trochę, trochę żałuję, Bo tak naprawdę można było dosyć fajnie sobie zarobić. Ale czy to ważne? Nie podjąłem się transakcji, nie straciłem pieniędzy. 8:30 mamy lekki spadek. 8:49 mamy mega wyż. Tu 8:30 zaznaczona. Otwarcie. Potem tak, konsolidacja chwilę po godzinie 9:30. Wyjście do góry, sprawdzenie tych highów, tych wyżów z sesji porannej, z pre-marketu. Co dalej? Konsolidacja, zejście, sprawdzenie najprawdopodobniej na 5 minutówce. Tak, sprawdzenie fair value gap. Jak możecie zobaczyć, tutaj bardzo ładnie zostało wypełnione. Kolejne zejście w dół i tutaj jest to tylko trade demo, którego się nie podjąłem. Jest sprawdzenie, jest SMT, czyli Liquidity Sweep, bo który nie został zesweepowany na S&P 500, czyli powinno pójść teoretycznie w górę, ale nie było to odpowiednie wejście moim zdaniem, tak jak... Dlatego też nie wziąłem w sumie tej transakcji, no bo zeszło w dół, ale potem poszło do góry i zajęło to bardzo długo, zanim cena zeszła tutaj, więc to już jest bardzo mocny znak, że cena nie wróci do poziomu poprzedniego i nawet nie było chwilę w proficie, więc po prostu nie podjąłem się tej transakcji i dopiero w czwartek, jak widzicie, uderzyło w fair value gap wtorkowe, w które oczekiwałem i jak widać, był to dobry punkt zaczepienia, bo od razu od tego punktu potem cena szła w górę. Tutaj mamy otwarcie o 24 czasu nowojorskiego, tu otwarcie o 8:30 czasu nowojorskiego w piątek. Godzina 8:30, mega wystrzał do góry i tutaj byłbym w stanie się pokusić o transakcję, o którą się nie pokusiłem, bo nie miałem czasu za bardzo na sesji porannej, więc po prostu odpuściłem ją sobie. Patrzyłem później na sesję popołudniową, która wyszłaby mi, bo wszedłem na 5-minutówkę i spojrzałem, że odbiło się od fair value gap. Na minutówce, to jest fair value gap na minutówce zaznaczony. I co ja tutaj miałem zaznaczonego? Aha, nie na 5 minut, na minutówce. Tu zobaczyłem swoją strategię, odbicie od poziomu kluczowego, później sprawdzenie ponownie, Wejście w fair value gap, jeżeli tu jest, a jeżeli nie, to po prostu sprawdzenie ponowne. I tu mam pierwsze fair value gap, tu mamy drugie i czekałem na uzupełnienie tego. Ale była to trochę głupota moim zdaniem, teraz myśląc, bo moja strategia wiąże się z tym, że po sprawdzeniu tego high'a, czyli już tak naprawdę te fair value gap powinno być moim wejściem, ale byłem za późno, czekałem na to wejście, co ostatecznie okazało się nie być tak dobrą decyzją niestety. Więc piątek zakończyłem bez transakcji, jak widać. Tu mam zakończone w ogóle. Jest weekend w tym momencie, więc chciałem tylko szybko, krótko przedstawić Wam, jak wyglądał mój tydzień tradingowy. To naprawdę była dobra okazja, ta, którą tutaj pokazuję. Ale teraz tutaj. Uważam ten tydzień za zakończony w odpowiedni sposób. Zrobiłem jedną transakcję, wyszedłem 250% na plus, 250% ryzyka, którego podejmuje się przy każdej transakcji. Czyli jestem 2,5 R tak zwanego na plus. Jestem z tego zadowolony. Chyba trzeci albo czwarty tydzień z rzędu jestem na plus. Uważam to za dobre osiągnięcie. Po tym jak przegrałem kont fundowanych nawet nie wiem ile. Zrobiłem dużo błędów naprawdę i pewnie dużo błędów jeszcze popełnię. Ale jestem zadowolony z tego miejsca, w którym jestem w tym momencie. Robię rzeczy, które już dawno chciałem robić, czyli jestem profitowy. Myślę, tak to mogę nazwać, bo od 4 tygodni cały czas jestem na plus. Jestem z tego zadowolony. Co mogę powiedzieć? Zakończyłem ten tydzień już kolejny. W przyszłym tygodniu na pewno przyłożę się jeszcze bardziej do tego, żeby te transakcje były pokazane w fajniejszy sposób, właśnie w ten sposób, w który teraz Wam to pokazałem. Czyli każdy jeden dzień bardziej pokazywać to na wykresie w 100% i po prostu, żebyście Wy widzieli na swoim ekranie mój ekran, z boku moja kamerka, żeby to po prostu było bardziej lepsza perspektywa po prostu tego. A reszta dnia nie jest tak bardzo ważna. Będę też to starał się przekazywać troszkę inaczej. Mam nadzieję, że Wam podobał się ten odcinek. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to zostaw lajka, zaobserwuj, daj subskrypcję. Tak, daj subskrypcję i wejdź na mojego Instagrama Zalewski Maciej. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w przyszłym tygodniu.